Pokażę, jak zrobić palmę z zastosowaniem wszystkich surowców z taką naturalną symboliką, która była kiedyś wykorzystywana, dalej jest wykorzystywana, ale przekazywana z pokolenia na pokolenie. I stopniowo, jak będę wykorzystywała różne materiały, będę mówiła o tych symbolach. Palmę zrobię coś jak ta, w sensie, że będzie wydłużona, tylko spróbuję ją zrobić jednostronnie. Tutaj była akurat wyciągnięta baziami, a w tym przypadku zrobię sobie troszeczkę inaczej. Tu mam dereń. Dereń symbolizował krew Pana Jezusa. I tak, ponieważ to będzie na wyciągnięcie, czyli musi być dość stabilne, więc muszę to mocno zdrutować. I to będzie jakby początek, baza naszej palmy. Następny element w bazie. Będę się starała robić ją właśnie jednostronnie, ale dokładać materiał oczywiście będę ze wszystkich stron, bo z każdej strony musi być dekoracyjna i estetycznie zakończona. Na początek robiłam sobie jednym drucikiem, ale ponieważ całość palmy będzie robiona jakby jednym sumptem, więc wykorzystamy drucik, który jest nawinięty na patyczku. I to jest ważny moment, żeby sobie mocno go zaciągnąć. Żeby nie była taka sytuacja, że później gdzieś w którymś miejscu drucik się nam rozsupła i cała palma się rozkręci. Bazie są symbolem takiej niezłomności. Gałązki są giętkie, więc to by miały symbolizować takie przetrwanie. Są bardzo żywotne. Wkładając pęd z bazi do ziemi, z wierzby oczywiście, bez problemu się ukorzenia. Też mówiono, że symbolizuje takie przetrwanie, ponieważ jest właśnie łatwe w ukorzenianiu. Tutaj wykorzystuję jeszcze takie inne rodzaje bazi, same już puszczające listeczki. Też fajnie nawiązują nam kolorystycznie do tego derenia, bo te pędy są lekko czerwone. O, tu damy troszkę też z tyłu.
Ten drucik jest dość miękki. Fajny jest, bo jest plastyczny, łatwo zaciągnąć, ale też jak jest twardszy drucik, nie musimy tak pilnować, żeby mocno dociągać. Też właśnie na co warto zwrócić uwagę przy zaciąganiu drucika, żeby sobie nie porozcinać palców, no bo to jednak musimy trochę użyć siły, więc założę rękawiczki. A rękawiczki też przydadzą się między innymi dlatego, że będę wykorzystywała na przykład sosnę wejmutkę, która mocno puszcza sok. Na wiosnę, na, na wiosnę w ogóle drzewa, rośliny puszczają mocniej soki i łatwo się nimi poplamić. Tutaj mamy kolejny element. To jest jałowiec. Jałowiec symbolizuje gwoździe. To jest takie kujące, ale podobnie w symbolice właśnie wykorzystano sosnę wejmutkę, znaczy w ogóle sosnę jako symbol gwoździ, którymi Pan Jezus był ukrzyżowany, więc dołożymy sobie też sosnę. A koronę cierniową symbolizowały gałązki głogu. Tutaj też mamy gałązki głogu. Czyli te takie podstawowe symbole mamy wykorzystane. No jeszcze z tyłu sobie dołożymy. Tutaj jest tak robione na okrągło, więc jakby nie widać tego, że ona jest jednostronna, ale później to będzie bardziej widoczne, widoczne, jak będę dokładała kolejne elementy. Następnym symbolem jest len. Len miał symbolizować szatę, którą była, którą, w którą był ubrany Pan Jezus. Czyli dokładamy sobie len. Fajnie jest pogrupować takie różne, czy trawy, czy coś, bo wtedy bardziej jest widoczny element, który dajemy. Tutaj właśnie taką wyraźną koronę zrobię, czy pół korony, bo jakby mamy jednostronnie, prawda? I teraz tak, tył mówiłam, że będzie taki jedno, jednego rodzaju materiał. I na tył będę wykorzystywała żywotniki. One będą no, maskowały te miejsca drutowania z tyłu, ale też będą dekoracyjne. Więc robimy sobie warstwę i oczywiście zakręcamy. W takich tradycyjnych palmach był wykorzystywany jeszcze bukszpan, borowina czy barwinek jako symbol właśnie zieleni, takiej nadziei budzącej się wiosny. Nie mam nic z tych rzeczy, ale właśnie zielony kolor będzie na przykład z gałązek cisu.
Czy jałowca, właśnie tutaj damy cis, ale jałowiec też taki fajny jest. I to jest jakby kolejna warstwa. Oczywiście każdy element, który dajemy niżej, który dajemy, musi być dawany niżej, żeby był widoczny ten wcześniejszy. Stopniowo, poza tym też, żeby ta palma była jednak smukła. Tutaj postanowiłam, że wykorzystam też takie naturalne trawy. One tutaj są takie dłuższe, nieforemne, ale później pokażę, jak je fajnie można wykorzystać. Mocując takie trawy, warto zwrócić uwagę, żeby one były tutaj w tym miejscu skupione razem. Nie żeby na przykład wystawał taki jeden, bo to nie będzie ładnie wyglądało. Dajemy je razem. I znowu na przykład kolejną warstwę zrobimy sobie z żywotnika. I znowu kolejna wiązka trawy. Takim kolejnym ważnym symbolem jest jeszcze trzcinnik. Spróbujemy sobie go umieścić z tyłu. Trzcina była symbolem władzy, jaką wręczyli Panu Jezusowi. Trzcina jako berło, symbol władzy. I tu damy ją właśnie od tyłu, ale też z jednej strony z boku, żeby ta palma nabrała takiego charakteru właśnie jednostronnego. I tu sobie powtórzymy ten element. Troszeczkę nam zakrywa ten len, ale widać, że ona jest prowadzona jakby tak jednostronnie. Znowu trzeba patrzeć z tyłu, żeby nam te brzydkie druty nie były widoczne, czyli zakrywamy te elementy i mocno zaciągamy drucikiem. To zaciąganie jest naprawdę ważne, żeby to się trzymało. Kolejna warstwa. Teraz jeszcze mamy z tej strony taki nieestetyczny. I jeszcze dwie trawy, włośnice.
Kolejnym symbolem, który wykorzystamy, będą witki brzozowe. Ja je, witki brzozowe były symbolem biczowania Pana Jezusa. Ja sobie je zaplotłam w taki warkoczyk, bo też chciałam, żeby to była taka nie szablonowa palma, więc jest ona długa. I spróbujemy ją tu właśnie zamontować z jednej strony, jako taki wyraźny akcent. Gałązki cisowe fajnie trzymają właśnie taki pion i trzymają też te trawki, które tutaj daliśmy. Znowu wracamy do tyłu, nakrywamy ten drucik. Drut oczywiście jest tutaj środkiem technicznym. I teraz może jeszcze dołożymy parę gałązek sosny. Tak jak mówiłam, symbol gwoździ. Sosna właśnie mocno puszcza te soki, także każde cięcie gałązki i od razu widać, że ten sok się puszcza, jak jest tak cieplutko. Tutaj widać jakby, że już efektownie to nie wygląda, ale ja wcześniej przygotowałam sobie gałązki leszczyny. Leszczyna w symbolice jest uznawana jako roślina Matki Bożej, czyli pierwsza roślina, y, która zaczyna kwitnąć, pierwszy krzew, który zaczyna kwitnąć na wiosnę. To jest właśnie leszczyna. Zrobiłam sobie z tego taki stelaż. Tutaj ta palma będzie dość długa, bo tak chciałam ją zakryć gdzieś do takiej długości. Końcóweczki są zakończone tak ciekawie pędami z derenia. Dereń, tak jak mówiłam, symbolizuje krew Pana Jezusa. I też musimy to mocno drucikiem sobie takim dodatkowo zaciągnąć, bo ten jest za miękki. Jednak te gałązki leszczynowe są twarde i żeby to mocno zaciągnąć, użyłam troszkę grubszego drucika.
I możemy dalej jechać w dół. Tutaj robię całą warstwę na przykład zieloną, ale powtórzę sobie jeszcze troszkę tej trawy. Przypominam o maskowaniu tego tyłu. Żywotniki też na przykład ja stosuję w ten sposób, że daję tą zieloną częścią, bo nie wszystkie jeszcze przebarwiły się po zimie, ma taki ładny, soczysta zieleń, więc daję jakby lewą stroną, ale to oczywiście ze względów typowo estetycznych. I kolejna warstwa, wracamy do pełnych gałązek. I jeszcze jedna warstwa z trawy, żeby był taki element wyraźny powtórzenia. Trawy są dość suche, ale jeżeli dokładamy zielonych gałązek, to one też nawilgną, więc nie będą kruche. I nie przetniemy drucikiem łodygi z trawy. I to widać, że są takie zrobione warstwy. Znowu wracamy do tyłu. Myślę, że proporcje już są w miarę ogarnięte. To znaczy chodziło mi o to, żeby ta część, która jest zrobiona z tym trzonem, było mniej więcej w połowie. Tu oczywiście jeszcze podokładamy na zakończenie, żeby zamaskować te rzeczy, więc to też się nam troszeczkę przykryje. Teraz jest ważny moment, żeby znowu mocno zakończyć drucikiem, żeby nam się ta palma nie rozjechała.
Tutaj chciałam, żeby z tego wyszedł taki element dekoracyjny, coś w rodzaju warkocza. Ja sobie teraz będę część rzeczy doklejać albo spinać już tak bardziej um, nietypowo, nieszablonowo, ale żeby to nabrało takiego ciekawego efektu. I tak, tą trawkę zaplatamy sobie, znaczy między trawki zaplatamy sobie te witki brzozowe i to już muszę chwytać jakby niezależnie drucikiem. Są wyraźnie widoczne. Teraz tak, chciałam pokazać, co można zrobić z tymi takimi niegrzecznymi kotkami, które nam tutaj. Końcóweczkę zaklejam y, klejem pistoletu. Wtedy mogę z nich zrobić takie uszka. To zaraz będzie fajnie widoczne. To już można bezpośrednio kleić do zwykłych gałązek zielonych. To w momencie w zasadzie zastyga. Przygotowałam sobie też wcześniej już takie kwiatuszki zrobione z juty. Chodzi o to, żeby to był taki naturalny materiał. I też już je wklejam bezpośrednio do palmy. Tak jak mówiłam, jest to palma jednostronna, więc będzie dekoracyjna tylko od czoła. Niektóre są robione jako pączki. Więc może za bardzo nie widać, jak robię, ale zaraz pokażę, jaki jest efekt. Mhm. Czyli widać, że z jednej strony ona jest dekoracyjna, a tutaj mamy ten tył. Jest cały zielony. Teraz tak, dla powtórzenia tej juty, czyli takiego jasnego elementu, a wymyśliłam sobie, że jeszcze dodamy na przykład takie wióry. Bardzo fajnie podkreślają ten kolor naturalny i będą takim niestandardowym elementem palmy.
Ja już dokładamy ze wszystkich stron, bo oczywiście to musi być dokończone estetycznie. Też wcześniej były jutki też zdrutowane na takie małe pęczki. I wklejam, dając klej na ten drucik. I teraz co? Pozostało nam tutaj zamaskowanie tego miejsca łączenia, bo tutaj mamy ją dekoracyjną. Są ładnie zaplecione te pędy z dereniu. Natomiast tutaj tak jest nieciekawie, więc bierzemy sobie oczywiście jutę. Bezpośrednio można przykleić do uchwytu. Nie będziemy całej okręcać, tylko ten właśnie fragment, który potrzebujemy zamaskować. O. A tu mamy naturalne. I jeszcze dołożymy takie naturalne wstążeczki, już bardziej dekoracyjne. Myślę, że widać. Jednostronna z zachowaniem tradycyjnej symboliki. Teraz jeszcze chciałam pokazać właśnie dla porównania. Tu jest palma też zrobiona z takich naturalnych elementów, natomiast jest zrobiona na króciutko. Taki bukiecik do ręki. Ale też mamy dereń, kotki, trzcinnik, len, oczywiście sosna. Tu jest akurat suga jeszcze dołożona i też wykończona takim rączka jutą. Jeszcze pokażę tą palmę na okrągło. I tutaj opowiem o symbolice kolorów, bo to też jest ważne. Wstążeczki, które były dawane do palm, też kolory były z konkretną symboliką. Niebieski kolor maryjny, żółty, żółty kolor Jezusa, czerwony kolor miłości, męczeństwa, biały niewinność, żółty nadziei, Któryś pominąłem. Bordowy. Bordowy to jest kolor y, y, takiej pokory, ale jednocześnie takiej granicy. Tutaj palma była, tak jak mówiłam wcześniej, robiona też z tych elementów, co tutaj, tylko jest zrobiona na okrągło, czyli dekoracyjna jest ze wszystkich stron. Dodatkowo jeszcze wykorzystane były kwiaty robione bibułowe. Moje dzieci tradycyjnie co roku mają wklejone jeszcze ptaszki. Tutaj jeszcze mamy takie gniazdeczko. I tak jak mówiłam, jest robiona na okrągło. Tyle.